McDonald's aktywacja kotów, yo! Dołącz do nas, jeśli ci się źle układa, yo! Idziemy sobie do monopolowego, yo, yo, yo! Dzik, hamburgery, pushin, yo! Pójdźmy do McDonalda po hamburgery, yo, yo! Forsiak! Uhu! Fopman! Mister Pszczoła!
Uff, jak nie fajnie być menelem. Pora sobie znaleźć w końcu dom. Znaczy fajnie być, ale mam tego dość. Sole? G, Z, O, forsiaka. O, ale super, to dla mnie. Dobra, biorę sobie tą tabliczkę i to jest moja działka teraz. <laughs> Fopman? Mister Pszczoła? Co wy robicie tutaj? I gówniak. Co wy tu robicie? No bo mnie wyrzucili z gangu brachów.
A mnie mister Ziom wyrzucił z domu.
O, mam pomysł. No to zamieszkajcie tu ze mną. Właśnie sobie wykupiłem działkę, bo pisała dla forsiaka.
Ej, to dobry pomysł. I nazwijmy jeszcze nasz klub McDonald's Reaktywacja Kotów.
O, świetny pomysł, mister Pszczoła. Bardzo mi się to podoba.
Okej, idziemy.
Ej, ono fajna działka, forsiak. O, mamy basen. <laughs>
Ej, a ogólnie to mieliśmy mieć, jeśli to jest McDonald's Reaktywacja Kotów, to musimy mieć kota.
Racja. Dobra, idziemy do zoologicznego. O, zoologiczny jest. Dobra, no to bierzemy tego, bo jest fajny i słodki. Jaki słodziak. I forsiak, ej, forsiak, nie zapłaciliśmy. Nie mamy pieniędzy są, a nawet nie możemy. Okay. Mamy kota.
No właśnie, gówniak, co to jest w ogóle za dom?
No. Tam mieszka mój stary przyjaciel, druid. Idziemy do niego. Ej, to jest ten druid. A nie, to, to jest ten druid. <laughs> O, cześć, to jest druid właśnie.
Ej, to ten gówniak, co zawsze kradnie piwo w rybce. Wracaj tu.
Uciekamy!
Wracaj, chłopie.
Szybko, barykadujemy się. Cześć, druid! Miło cię znowu poznać, kupę lat w ogóle. W ogóle Sołman przynieś piwo. Uff, mam <laughs> trochę dużo tego piwa, bo jak skąd je masz? Ukradłem trochę w żabce. To znaczy w rybce.
Oficer tak łatwo się nie poddaje. Zaraz was zesnajpię z dachu, gówniaki. Tępe. No nie, oni są na golasa. Co ja mam za sąsiadów? Świetnie, będę musiał tak z nimi żyć. Jeszcze mi będą druida karmić.
U, druid? Dlaczego w ogóle mieszkasz z Sofitelem? No bo on mi kupuje popity i w ogóle. O, popity są proskie. O, idę sobie ukraść. Okej, okay, o, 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 to idę. Mam popita.
Dawaj!
Dawaj, no. Idę ze slajma.
Bardzo lubię wiosnę.